The lady.
What?
Nick, he's Hey, can you lower the bridge?
Ah, shit. No! But if you can get to the other side, we can help you lower it.
Cześć, z tej strony TheAgwianus i właśnie i dzisiaj będzie druga część serii Let's Play Left 4 Dead.
I Lagusek. No drugi rozdział.
A tam jest bardzo zły, to jest bardzo dziwny gość, który nie chce nam otworzyć drzwi. A masz. Jakiś nieśmiertelny jest chyba.
Reloading!
Kill that zombie. He's not
Co to jest? Popatrz na nią, popatrz.
Reloading.
Popatrz na tego zombie.
Który?
Na tego, nie wygenerował się czy co?
Screw this cart. Grabbing a Molotov.
O, what the.
Kurde.
No. No więc tak, odcinki będą, no na zmianę.
Hey, I'm reloading.
Pierwszy rozdział był u mnie, drugi rozdział jest u Piotrka, trzeci będzie znowu u mnie i czwarty u Piotrka.
No nie parzyste będą Karola, parzyste u mnie.
No powiedzmy, no powiedzmy na zmianę, chyba że
Chyba tak. Chyba tak. Chyba, że coś.
coś, ale raczej nic.
Reloading. Reloading.
Od wczorajszego odcinka nauczyłem się nie lekceważyć drzwi. O, Hunter, Hunter, Hunter! O Boże.
A ja sobie tam szłem i chodziłem. Dobra, gdzie mamy tu wejść?
Teraz się chyba dziwnie zombie wygenerowały, bo kurde tak.
Iść.
Czy to też? Czy tobie też to takie czarno-białe?
Reloading.
Reloading.
Nie.
Nie? Kurde, bo mi są czarno-białe. Nie czarno-białe, tylko takie...
Reloading. I'm a reload.
Jakby tylko kolor czarny i biały przeważały nad tym. No i szary jeszcze.
Look out now. Reloading.
Gin, gin, gin.
Nie.
Reloading.
I'm reloading.
Reloading.
Gdzie teraz?
Głos, czekaj, gdzieś to jest Spitter.
We can get around through this store.
A tam.
O, tu jest pistolet maszynowy.
Weź chromowaną strzelbę.
Ja tu chcę.
Czemu ta strzelba musi być chromowana?
Gdzie ona jest? Tu są. O, gdzie to jest?
O, Uzi lepsze jest.
Gdzie to jest? Aha, tu.
Tu?
Hold on a sec. I'm gonna get back and shoot that jack.
Chromowana strzelba?
Zdecydowanie Uzi jest lepsze.
No.
You got to pull yourself together.
Gdzie tu jest Spitter? Bo piszę w ogóle. Spitter. A, tutaj!
Dobra.
A, zamknąłem ją. Jestem zły.
O, tu jest coś. Tu jest kibel.
Tu coś. Z buta wjeżdżam. O, tu jest apteczkę z środkami przeciwbólowymi.
Ja mam pilsy.
Z buta wjeżdżamy. Fuck, kurde, ja pierdzielę.
Lol, oni... Gdzie oni się dobijają tak?
Nie, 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 właśnie chyba z góry. A teraz, wiesz co?
Hey, watch out!
Ło! Nie, oni stamtąd dobijali, lol.
Gincie, zombiaki przebrzydłe.
Reloading.
Posmakujecie mojego uzika. Za tobą! O ja pierdzielę, idę, idę.
Stop shooting me!
Ale nie strzelaj.
Wiem! Spoko, spoko.
No, nie umiem trafić w głowę.
Wow.
No jeny! I nie trafiłem.
Hey, I'm reloading.
Nieważne. Chodź.
Kurde, ile tu tych...
No, idź.
Idę, idę.
Tam.
Wiem, ja mam tradycję armatną, wiem.
Tak, teraz ty nagrywasz, więc idziesz pierwszy.
Dobra, idę, idę, idę.
Open it up.
Ała. Coś tu jest.
Ło, smoker, kurde, nie rozróżniam ich.
I'm a reload.
A, czekaj, muszę dać na Skype nie przeszkadzać.
Otwórz okno, otwórz okno. Świeże powietrze.
Grabbing a shot.
I hear a hunter.
I co to jest?
Czekaj, muszę sobie Skype na nie przeszkadzać, bo się
Adrenaline shot here.
Adrenalina.
dobijają. Nie dzwonili czasem do ciebie?
Nie! Właściwie mam... Fuck, co to? O, fuck!
O!
Hunter on Nick.
Wow.
No patrz, i znowu na mnie! W tamtym odcinku było to samo. Na ciebie raz tylko Hunter skoczył, a na mnie to cholera to wie, no.
Lubią cię. Czekaj, zaraz zacząę sobie adrenalinę i będzie...
Tam jest boomer.
Brrr, brrr, brrr.
Nie. O, ale same nóżki mu zostały. <laughs> Patrz.
Boomer. O, jaki słodziak. Gin. Brrr, mam adrenalinę, idę pierwszy. Brrr, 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 brrr.
Y'all better not shoot that car.
Nie włączaj alarmu? Co?
Nie, on.
Włączaj alarm, dobra.
Nie.
Dobra.
Nie, spróbuj to strzelić.
Reload.
We gotta get in this building.
Reloading.
Horda. Jeżeli komputer nie strzeli, to nie strzelę.
Reloading.
Tam jest drugi taki.
Did y'all take leave of your senses?
Dzięki.
I'm reloading.
Baraj, strzelaj w auto, dobra.
Nie.
Reloading.
Ale aż się los kusi, żeby nie strzelić.
Hey, look out!
Za tobą. No kurde.
We cannot be shooting each other.
Proszę, czy jakoś tak. Idziemy. Czy tutaj będzie witch, no nie? Chyba. Gdzieś.
Ja wiem, ja już tu internetu nie miałem. Jeżeli to przechodziłeś, to...
O, dobra.
Co to jest tam u góry?
Zombie? Obstawiam, że zombie.
Tak. LOL, ej, tu jest stan!
O, tam, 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 tam.
Ja... Co on zrobi?
Jakbym jeszcze go widział. A!
Rzuca!
Dobra, zabity.
Reload.
Hunter! Nie. On tak skoczył, jakby był Hunterem, dobra.
I'm a reload.
I'm reloading. Idą.
Can we stop shooting?
Chyba nie.
Uuu, o rany, co tu się dzieje?
Nie leje. Tu masz następne auto z alarmem.
Tak, trzeba iść do tego budynku chyba. Tutaj. Tutaj czy może nie?
O, chyba nie.
Trzeba znaleźć gdzieś chyba życie.
Nie.
Nie?
No.
A tutaj, no.
Zombie.
Otwieraj! Otwieraj!
Hey, let's search these rooms here.
O, właśnie.
Hey, look out!
Reloading.
Apteczka z niego wyleciała.
First aid kit here. Reloading! Reloading.
No. Walenie z drzwi. Ha.
Reloading.
Dobra, apteczka. Idę zobaczyć.
Góry.
O, cześć zombie. W kiblu, normalnie. Zombie w kiblu.
A tu są trzy zombie. I tu jest jakiś pistolet.
Pistolet? Weź drugą pistolet. O, dual wielding.
Hey, some guns here.
Ale tak. Idziemy do góry, nie? Tu jest smoker.
Smoker. Bleh.
Ale zasm... Czekaj, tu coś jest.
Gorsze niż żygi boomera. Tutaj jest tak. Tu jest strzelba i coś konkretnego, czyli Uzi z tłumikiem. Ble, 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 ble.
Uzi.
Go Spitera. Spitter!
Everybody grab a weapon.
Weź piłę łańcuchową. Czemu nie chcesz piły?
Gdzie jest piła?
Dead.
Tam w kiblu leży.
W kiblu.
I got a chainsaw.
Na, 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 na. Du, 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 du. Boomer, gdzieś nie wiem czy.
Reloading. Get your ass across the walkway.
Nie czy, a nie puma.
Idziemy obadać tutaj?
Normalnie. Możemy tu iść. Nic ciekawego. Zombie.
Tutaj jest ammo zapalające.
I'm gonna grab some of these frag rounds.
Tak?
No
First aid here.
Gdzie? To rozstawienie.
tutaj mam, to rozstawię tutaj. Jest tutaj na parterze. Fuck, to kurde, aaa, charger.
Deploying frag.
Ała. Nie, nie, już nigdy nie zostałem na parterze. Chodź na piętro, kurde.
Deploying frag round.
Lol. Naprawdę?
No really.
Yes. Oh, yeah.
Cool.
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 Weź sobie tą apteczkę z powrotem. A tutaj jest jakaś skrzynia. Ale tu jest pylsów. Tu są pylsy.
Person. A, zablokowałeś mnie. A, person.
Reloading.
Dobra, zabiorę sobie adrenalinę. Brrr, brrr.
Reloading.
Idę pierwszy, mam adrenalinę. Dawaj, zombie. No.
Gdzie teraz?
Idę przed ciebie. Przed ciebie. Spitter.
Lol, patrz.
Giń. Cierpko.
Ona weszła, żeby zejść i się...
Fuck, co to jest? Coś dużego jest, bo słyszałem boomer.
Reload.
Grubego, nie dużego.
Tak.
Let's go through this park.
Reloading.
Łofa!
Tam jest Charger.
Witch?
A, no patrz, znowu mnie, no patrz.
Nie!
Ja pierniczę, ale nie, to jest...
Bo cię chargery lubią.
Reloading.
To jest masakra, nie wiem, ja się staram odsuwać.
Tam jest witch.
Może mam za słaby refleks.
Dobra, ja teraz nie lekceważę.
Ty podpaliłeś beczkę, uciekaj stamtąd.
Wybuchające beczki.
Ta beczka zaraz tam wybuchnie.
Ała.
Mówiłem, że tu jest witch.
Ja ją nie atakuję, mam już na nauczkę.
I normally really like weddings. This is just weird.
A chuja z tym.
Ona tu jest. Ja pierniczę, ten Jackson.
<laughs>
Jaki debil. Wziął ją z miłym pociąg, nie?
Aaaa!
Reloading.
Jaka lama.
No.
I know you shot me. Reload. Jockey.
Ej, jockey, jockey! Dzięki.
Ja w tamtą stronę strzelałem, tak. To zdjęłam mi to.
Reloading! Reloading here.
Dobra. A to mi odpowiada, Karol, patrz.
Reloading! Reloading!
Dwóch tu, dwóch tam, dwóch tu i pilnujemy się.
Wiesz, że cały czas pistoletem strzelam, w ogóle nie zmieniam, nie zmieniam na ten.
Nie, mam piłę.
Okay, as far as weddings go, that was the most exciting.
O.
A, to jest. A, Hunter.
Weapons over here.
Hunter.
O. Jakie tu są fajne rzeczy. To albo to. To są dwie te same, dobra.
Co tu jest? Co tu jest? Hmm?
Guns right here.
O!
Oh, I'm going with the rifle.
Oczywiście.
Tak będę korzystał z pistoletu.
A ja postaram się korzystać z trochę broni cięższej niż pistolet.
Safe house back here.
Gdzie jest safe house?
Tam. Idziemy. Idziemy, idziemy, idziemy.
Tu jest safe house, o.
Safe house. Watch! Ło, za tobą! Ja pierdzielę.
Teeth up off the floor.
I znowu.
<laughs> Znowu ty.
Stop shooting me. You guys aren't so damn bad.
Uuu. Dobra, z piły wjeżdżam. Ja się uleczę.
Man, I just realized with all this running, climbing, and fighting, I ain't even had
Szkoda, że tego się nie da pominąć.
Lubię tego Elisa, bo on ma
time to eat.
You're looking good, Coach.
czapkę, bo on wygląda jak scout trochę.
Oh, yeah.
Stefa.
Oh, yeah.
Trochę mówię.
Wolę to. Chcę to. Uleczę się.
Co ten kołach robi? Czemu on we mnie strzela?
Bo lubi.
Better.
Czy nie ma jakichś środków przeciwbólowych, bo mnie głowa napiernicza.
To chcę. Też? Ci mogę dać. Masz.
Nie, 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 nie.
O!
Yeah, somebody's gonna need these.
Dałem ci już.
Katana.
Tu jest katana. Dobra, jak... O, ty wyrzuciłeś piłę. Jak tam chcesz?
Bo katana jest lepsza, bo katana to jest samuraj.
Ja wolę smak.
Tu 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 tu.
There's a street up there.
O, zombie mam normalnie wreszcie.
A może byś tak... A teraz ty starać.
Dzięki. Chwila, cięcie na chwilę.
Dobra, ja...
Dobra, już jesteśmy tu. Bardzo brzydki czarny zaatakował. Zaatakował Karola i trzeba go było zabić.
Reloading.
Reloading.
Tak.
A to ja naprawdę to musiałem pomalować znowu pomalować Amelami.
Tym razem ty będziesz... Dobra, jarajcie się.
Jara, jaraj. Tam jest jakiś gostek.
Reloading.
Reloading.
Chcę być zabity kataną? Oczywiście.
Reloading.
Hey, let's get in the pool hall.
Są pilsy.
Club here.
Witch, witch.
Grabbing a bile jar.
Kurde, szkoda, że nie wziąłem piły. Wracam się po piłę, wracam się po piłę.
Czekaj, ja mam mołotowa, czekaj, chodź.
Ja chcę po piłę, kurde.
Reloading.
Jest.
Gdzie są mołotowy?
Watch out!
Hey, look out!
Gdzie ona jest?
Za tobą! Jest gostek.
A gdzie jest ona?
First aid kit here.
Tu jęczy, jęczy tam w tej dziurze chyba.
Reloading.
Gdzie?
Tam, no tam, tam, tam trzeba iść.
No dobra, czekaj, widzę ją.
First aid kit here.
Przestraszyła się ciebie.
Ale tu nie będzie Mołotowa.
Reloading.
Dziękuję.
Widzisz? Nie trzeba było się opierdalać, tylko od razu ją, kurde, z tego rozwalać.
Gotowa.
Nie. Znaczy z piły mi chodzi.
Jest Peter.
Reloading.
Wpadłem.
Reloading.
Reloading.
Po co ty tu weszłeś?
Nie wiem.
Chcesz może tu mamy iść?
Żeby przejść.
To tam mamy iść?
O, fuck, co to kurde jest? Ja pierdzielę, nie ma! Nie ma! Nie ma! Kurde, nie. Nie! Nie!